Ważne są też opcje dotyczące węzłów, czyli tutaj wiązania wewnętrzne i zewnętrzne. W wiązaniach wewnętrznych możemy ustalić, czy węzeł jest bardziej przegubowy, czy jest całkowicie utwierdzony, czy ma jakiś współczynnik utwierdzenia częściowego. Możemy wybrać również, akurat tutaj wybrałam węzeł, który łączy dwa pręty, także tutaj widzimy dwa pręty dochodzące do tego węzła i możemy wpisać parametry tutaj dla poszczególnych elementów. Jeśli chodzi o wiązania zewnętrzne, czyli wszystko to, co styka się z gruntem na przykład, to jeśli sobie zaznaczymy, wybierzemy sobie właśnie tutaj tę podporę, to możemy sobie wybrać jakiś tutaj układ, który nas też interesuje i możemy również wprowadzić opcję dla przemieszczeń. I tutaj jest to o tyle ciekawe, że możemy dzięki temu na przykład ustalać to, czy podpora pracuje tylko gdy jest jakby przemieszczenie w jednym kierunku, albo gdy jest przemieszczenie w dwóch kierunkach. Pokażę może to tutaj na prezentacji. Jeśli na przykład sobie ustalimy, że zwrot ma być ujemny, czyli tutaj przeciwny do kierunku globalnej osi Z, no to ustalimy sobie wtedy, że podpora będzie pracować, czyli ta podpora, tutaj ten parametr K będzie miał jakąś określoną wartość. Natomiast jeśli właśnie ustalimy, że będzie podpora pracować przy zwrocie ujemnym, ale okaże się, że są jakieś reakcje, które powodują pracę podpory w drugim kierunku, no to tej podpory tak jakby nie będzie. I tutaj to jest ciekawe, to jest bardzo przydatne do obliczania podniesień na podporach. Także to też umożliwia tutaj analizę nieliniowa konstrukcji. Natomiast podobną funkcję obserwujemy dla nieliniowego zachowania dla powłok. I jeśli mamy tutaj jakąś powłokę i ustalimy, że ta powłoka ma pracować, znaczy, że podłoże pod tą powłoką ma pracować tylko na ściskanie, to w momencie, kiedy podłoże będzie ściskane, to będą pracować te podpory. Natomiast gdy nie będzie ściskane, no to tak jakby ich nie było. Także to są bardzo przydatne informacje dla analizy nieliniowej.